Cześć, z tej strony Daniel Tokarz, packraft.pl. Dzisiaj chciałem pokazać Ci, jak prawidłowo złożyć packrafta, żeby zmieścił się do plecaka. I tutaj na początku musimy powiedzieć sobie to, że to, jak składamy packrafta, zależy od tego, w jaki sposób będziemy go przenosić albo przewozić na rowerze. Jeżeli packraft będzie przenoszony w takim dużym plecaku, gdzie na górę jeszcze będziemy chcieli zmieścić ekwipunek biwakowy, czyli na przykład namiot, śpiwór i pozostałe elementy, packrafta najczęściej składamy na trzy części. Natomiast jeżeli będziemy mieli mały plecak, ten plecak to jest taki typowy plecak wspinaczkowy, on jest bardzo wąski, ale długi i w tym przypadku packrafta będziemy składali tylko na pół, żeby packraft był wąski i długi. Natomiast jeżeli packrafta będziemy przewozili na bagażniku rowerowym, możemy go złożyć zarówno na pół, jak i na trzy części, w zależności od tego, jak dużą powierzchnią dysponujemy. Natomiast najczęściej wykorzystywaną techniką składania packrafta jest właśnie składanie go na trzy części i teraz pokażę Ci, jak to zrobić. W pierwszym etapie musimy całkowicie spuścić powietrze z naszego packrafta. Aby to zrobić, odkręcamy całkowicie zawór bostoński, odkręcamy wentylki zarówno w siedzisku, jak i w oparciu. Tutaj, żeby ten packraft był jeszcze mniejszy po złożeniu, moglibyśmy wyciągnąć nasze siedzisko i oparcie, natomiast ja w większości przypadków roluję packrafta zarówno z siedziskiem, jak i z oparciem. To jedyna ważna rzecz, że jeżeli będziecie suszyć takiego packrafta, musicie lekko unieść siedzisko do góry, aby tutaj mogło przepływać powietrze. Czyli w pierwszym etapie rolujemy packrafta od dziobu do rufy w ten sposób, aby całkowicie wypuścić z niego powietrze. I dociskamy, aby powietrze zeszło dobrze z siedziska i z oparcia. Jeżeli w ten sposób mamy spuszczone powietrze, możemy również zakręcić zawór bostoński. Ponownie rozwijamy naszego packrafta i w kolejnym etapie składamy naszego packrafta na trzy części, czyli mniej więcej w 1/3 pierwsze złożenie i tutaj w 1/3 drugie złożenie. Jeżeli jesteśmy na spływie z innymi osobami, możemy poprosić, aby przytrzymały nam tą część packrafta przy składaniu, aby ona nam się nie rozjechała. Natomiast jeżeli jesteśmy sami, możemy sobie również pomóc naszym trokiem Czyli mniej więcej w 1/3 długości packrafta od strony burty zakładamy trok, aby ten packraft nam się nie rozjechał. I teraz zwijamy naszego packrafta albo w kopertę, czyli w ten sposób, albo drugim sposobem jest po prostu zrolowanie naszego packrafta i wtedy łatwiej zmieści nam się do plecaka, czyli dosyć mocno ściskamy naszego packrafta i po prostu go zwijamy. To jeszcze trochę zostało nam powietrza, odkręcamy w ostatnim etapie zawór bostoński i w ten sposób uzyskaliśmy całkiem kompaktowe zwinięcie. Musimy pamiętać również o założeniu troku, bo jeżeli tego nie zrobimy, packraft rozjedzie nam się w plecaku. Zaciągamy naszego packrafta i teraz spokojnie możemy wrzucić go do naszego plecaka. Tutaj zobaczcie, zostało nam całkiem dużo miejsca na jeszcze dodatkowe elementy przy samym packrafcie, ponieważ packraft jest bardzo dobrze skompresowany. Jeżeli dysponujemy takim wąskim plecakiem, to packraft złożony na trzy części nie zmieści nam się właśnie w takim plecaku wspinaczkowym, dlatego wtedy musimy złożyć go na pół. Czyli zamiast składać burty do 1/3, packrafta składamy tylko na pół i podobnie jak wcześniej rolujemy go. Tutaj również pamiętajmy, że rolujemy packrafta od dziobu do rufy. Teraz mamy rufę z drugiej strony. Zobaczcie. Nawet jak wydaje nam się, że nie ma powietrza w packrafcie, to zawsze trochę go zostaje, dlatego tak ważnym jest ten etap pierwszego spuszczenia powietrza z packrafta. Teraz uzyskaliśmy bardziej taki długi rulon. Zakładamy trok. No i zobaczymy, czy ten rulon będzie wystarczający, aby packraft zmieścił się do takiego bardzo wąskiego plecaka.
I zobaczcie, do malutkiego plecaka wspinaczkowego zmieściliśmy bardzo duży packraft w najmocniejszych materiałach, czyli bikera. Tutaj jeszcze z boku musiałbym przytroczyć wiosła i ewentualnie na górze dać jakiś tam dodatkowy ekwipunek. I ten drugi sposób składania packrafta, kiedy packraft jest nieco dłuższy, a za to jest wąski, świetnie nadaje się na przykład na zakładanie packrafta na bagażnik rowerowy, ponieważ tutaj spokojnie zmieszczą nam się jeszcze sakwy i nie przeszkadza nam to, że packraft jest nieco dłuższy. Podobnie tutaj z przodu, jeżeli mamy rower MTB, nie jesteśmy tu ograniczeni kierownicą, również możemy sobie packrafta założyć w ten sposób. Tutaj sytuacja by wyglądała nieco inaczej, kiedy byśmy jechali na gravelu, ponieważ wtedy mielibyśmy tutaj ograniczenie kierownicą i packrafta pewnie też musielibyśmy złożyć na trzy części, aby tutaj spokojnie zmieścił się między kierownicą i do tego jeszcze, żeby operować hamulcami i manetkami. I na końcu chciałem Ci pokazać jeszcze taką ciekawostkę. Jest to plecak, bardziej stelaż, który pozwala nam na przenoszenie praktycznie dowolnej ilości packraftów i sprzętu. Bardziej tutaj ogranicza nas to, ile będziemy w stanie unieść. Tutaj mam takie dwa ogromne packrafty, które ostatnio zabrały na swój pokład aż 8 osób. Na jednym zestawie była rodzina czteroosobowa 2 plus 2 i na drugim podobnie. Czyli zobacz, pakuję do plecaka dwa packrafty, które pozwolą zabrać mi na wyprawę 8 osób. Tutaj gdybyśmy chcieli, moglibyśmy dołożyć jeszcze jednego packrafta, wiosło, jakiś tam inny ekwipunek. Wielkość tego stelaża na to pozwala. W takim plecaku stelażowym możesz przenieść dowolną ilość packraftów. Tutaj być może ciężar wydaje się spory, ale zakładając, że to jest ekwipunek, który pozwala na spłynięciu 8 osobom, to naprawdę nie jest ciężkie. Tak? Tutaj mamy poniżej 10 kg. Jakieś inne osoby mogłyby zabrać resztę mojego ekwipunku, wiosło, śpiwór, napoje, ubrania i zakładając, że ten bagaż byłby podzielony, spokojnie mógłbym wędrować z takim stelażem. Dzięki za uwagę, do zobaczenia na szlaku, cześć!